Chanson d'amour. Proszę bardzo. Natalka, nie do wina, Boże. Kochana, aleś ty się napatrzyła na tą mamę i na tatę. Tata też śpiewał. Tata też pił na scenie. No tak, wiadomo.
Chanson d'amour. Ram ta dam ta da. Et encore. In my heart. More and more. Chanson d'amour. Ram ta dam ta da. Je t'adore. Each time I hear
Ra-da-da-da-da.
Chanson d'amour. Chanson d'amour. Ram ta dam ta da. Je t'adore. Each time I hear chanson, chanson d'amour. Every time I hear chanson, chanson d'amour.
Panie Jacku, pan proszony jest o przedstawienie muzyków swoich.
Szanowni Państwo, to dla nas największa nagroda za nasz trud i czas, i godziny, i dziesiątki naprawdę godzin, które poświęciliśmy, żeby przygotować dla Państwa ten koncert. Mam nadzieję, że się podobało i będzie nam dane jeszcze kiedyś się spotkać. W pierwszej kolejności chciałbym podziękować wszystkim solistom, którzy przyjęli moje zaproszenie i jeszcze raz proszę o duże brawa. Justyna Reczeniewicz, Aleksandra Chacińska, Barbara Gutaj, pani Kira Pączyńska, pani Jolanta Kubicka, pan Piotr Rafałko, a jak żeby inaczej Remigiusz Łukomski i Natalia Łukomska. Duże brawa należą się oczywiście panu Andrzejowi Pączyńskiemu za białe czarnymi klawiszami. Perkusyjnie i rytmicznie zbierał wszystko pan Krzysztof Szczotka. Duże brawa. I duże podziękowania dla moich kolegów z zespołu, bo naprawdę włożyli kawał serca i siły. Trąbka, Ostap Popowicz. Duże brawa. Damian Marat, również trąbka. Arkadiusz Mizdalski, puzon. I ten pan taki na największym instrumencie dętym blaszanym, Zbigniew Wilk. A ja się nazywam Jacek Juszczak i serdecznie dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia.